Wolna Wola. Tomasz Chałko, rok 1999. Wydawnictwo INDYGO BOOK. Nie co, ale dlaczego? Nie co robimy, ale dlaczego jest najważniejsze. Innymi słowy, to, co się najbardziej liczy, to nie pozory, ale całokształt tego, co jest za nimi. Pozwól, że ci wytłumaczę. Rozwój naszego intelektu zachodzi wyłącznie wtedy, kiedy pogłębiamy nasze własne zrozumienie. Poprzez świadomy wybór działań mamy możliwość udowodnienia, że naprawdę rozumiemy, a nie tylko nam się tak wydaje. Dlatego też nie same działania, ale motywy tych działań w naszej własnej świadomości są najważniejsze. Weź na przykład działalność pomagania innym. Na pozór są to zawsze pożyteczne uczynki, prawda? A co powiesz na temat pomagania ludziom, żeby pozostali w niewiedzy? Co powiesz na temat pomagania ludziom ze sobą nawzajem walczyć? Co powiesz na temat używania fasady pomagania innym, żeby ukryć inną działalność, jak szerzenie dezinformacji, strachu, wykorzystywanie ludzi w potrzebie, robienie pieniędzy itd.? Ilu lekarzy znasz, którzy ci pomogą bez wyciągania od ciebie pieniędzy? Ilu z nich będzie się starać cię uzależnić od swojej pomocy, żeby zwiększyć swoje dochody? Czy zdajesz sobie sprawę, że fasada pomocy innym może mieć wiele różnych motywów? Motywy są najważniejsze. Dlatego też to, co się najbardziej liczy, to nie pozory, ale całokształt tego, co jest za nimi. Przeanalizuj motywy swojego działania. Rozważ i świadomie wybierz swoje motywy działania. Bądź w gotowości poprawić je jutro, kiedy pogłębisz swoje zrozumienie wielkiego planu. Uczciwa samoanaliza twoich własnych motywów powinna być twoim priorytetem. Staraj się także dostrzec motywy w działalności innych ludzi. Umiejętność rozpoznawania motywów w działalności innych ludzi jest absolutnie niezbędna. Pozwól, że zilustruję to przykładem. Wyobraź sobie, że pewna osoba daje ci do ręki truciznę, ostrzegając, że jest to trucizna. Wyobraź sobie teraz kogoś innego, kto daje ci truciznę w cukierku. Zamiast cię ostrzec, mówi ci, że cię kocha i miłuje. Co jest najbardziej niebezpieczne? Czy widzisz niebezpieczeństwo związane z ukrywaniem prawdziwych motywów i brakiem umiejętności ich rozpoznawania? Czy potrafisz rozpoznać niebezpieczeństwo szerzenia wojen i przemocy jako działalności pokojowej, mającej na celu szerzenie demokracji? Czy zdajesz sobie sprawę, jak niebezpieczne są zabawki i gry, które uczą gwałtu i przemocy, a nawet chwalą takie działania? Czy potrafisz rozpoznać oszustwo i dezinformację, kiedy dociera ona do ciebie w formie przekazu miłości? Czy potrafisz rozpoznać szerzenie ciemnoty i ignorancji, kiedy są one wciskane jako wiedza duchowa czy religia?